Dzisiaj, widzowie, otworzymy właściwie supermarket, nasz pierwszy sklep w symulatorze, także jeżeli chcielibyście kolejny taki kozacki odcinek, to koniecznie zostawcie suba, lajka, komentarz i napiszcie w komentarzu, jak powinienem nazwać ten e, nasz oto sklepik. I tutaj mamy open napisane, także musimy wszystko obczaić, e, jak to tutaj działa. Ale coś czuję, że ta seria mega wypali i musimy ustawić, gdzie co będzie, bo tak właściwie ja, szczerze mówiąc, widzowie, planu e, w ogóle jeszcze nie mam, także musimy zrobić jak najlepszy sklep, jak się da. I ustawmy, e, gdzie może damy nasz, nasze miejsce do... A jak się stawia? Ty. Halo, halo. Jak się stawia? A, jest postawiony. A. Okej. Mamy zbudowane, let's go. Ja boy. Ale to kozacko wygląda, ty. Okej. Co by tutaj dalej postawić? Ile mamy pieniędzy? Mamy e, cztery tysiące. Musimy na pewno miejsce na nasze produkty. O, to jest nasze idealne miejsce. Okej. Postawmy sobie jakoś... O, może dajmy w tym miejscu, widzowie. O, o, o. Idealne. Myk. Dajmy sobie tak na sam początek tyle, bo e, jak nam pójdzie ten sklepik, gdzie dać nasze produkty mamy. Tylko żebyśmy, widzowie, tutaj e, nie przesadzili z tym. Dawaj, buduj się, no. Okej. Okay. Co by tutaj jeszcze kupić? Regał na warzywa i owoce. To się na pewno, widzę, przyda. Także podstawmy sobie w tym miejscu jakoś... O! Idealne. I jak, widzowie, w ogóle zamówić te e, wszystkie produkty? O, to jest, widzowie, pytanie. O, mamy! Let's go! Okej. Telefon? What? Jak się to odkłada? A, to są te... Zamawianie produktów. Okej. Lista zakupów. Pracownicy. Nie! Co ja kupiłem? O, mamy! Okej, let's go. Już, widzowie, mamy. E, na pewno wodę, makaron, ryż i sól. Zobaczmy, czy e, tutaj coś za chwilę... O, mamy, tak! Mamy, mamy. Let's go! Okej, to, są, to jest sól. Jak się otwiera? I zobaczmy, czy coś jeszcze mamy, widzowie.
To tyle? Oho, ho, o panie. Ile tego mamy tu? O człowieku. O człowieku. O panie. Dajmy sobie tutaj. Mamy nawet miotły, ty. To jest tak kozackie. Dosłownie, widzowie. Jo. Ty, to mega się fajnie gra w tym. Mi się wydaje, że wam się, widzowie, to spodoba. Tak! Mam! Let's go, widzowie! Tak, tak, tak. Jo! Jo, nie mogę. Kozackie. Dosłownie. Bierzemy. I mam nadzieję, że to się sprzeda. Fajnie. Może to na pewno też. Tak! Let's go! Mamy, widzowie. Ale ile jest tych produktów? Co jest? Nie no, na pewno ktoś musi przyjść. Nie ma bata, żeby nikt nie przyszedł. Widzowie, musimy w jakiś, w jakiś sposób. Tak! Halo? Ludzie! Przychodźcie tu. Najlepszy sk- sklep pod słońcem. Halo, tutaj. Tak, tak, no, pięknie tak. Droga panie, drogie panie, chodźcie tutaj. Kupujcie. Ja tutaj już będę płacił. Błagam, zostańcie, please. Poczekajcie chwilę, chwilę. Co to jest? Ehm, muszę szybko kupić. Okej. Ile muszę wydać? Okej, spoko. Dwa, pięćdziesiąt, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. Okej, dziękuję. Jezu, ale to jest kozackie, dosłownie. Bieżąca kwota, okej. Dwa dwadzieścia. Proszę. Jezu, jaka kolejka, co jest? Okej, ile musisz wydać? Cztery. Let's go! Ty, ty jest takie kozackie. Okej, ty to kartą płacisz? Spoczko. Nie, pomyliłem się. Jak się cofa. Okej, zero przecinek czterdzieści pięć centa chyba. Ty to, koleżko, masz do zapłacenia pięć piętnaście. To się schodzi, widzowie. Ja już na początku dosłownie myślałem, że e, nikt tutaj nie przyjdzie do na najlepszego sklepu e, Sztos Shop, widzowie. Dokładnie, Sztos Shop. No ja wiem, że nie ma, ale to tak trzeba zamówić, wiecie, państwo. Wypad. Nie ma tutaj kasy. W sensie nie ma zapłaconego, no. Poczekaj ta. Można kupić miejsce w sklepie, ty. Tutaj jest... Co to jest? Więzienie? What? Ty, ja nie wiedziałem. Jo, ale kozackie. Ty, tutaj można kupować, ale... Ale mi się to miejsce podoba, dosłownie, widzowie. Okej, jest dwudziesta druga.
Koniec dnia roboczego, let's go! Okej, łączna liczba klientów osiemdziesiąt cztery. Okej, saldo dzienne minus siedemdziesiąt, siedemset dziewięćdziesiąt siedem przecinek siedem. Okej, widzowie, jeżeli wam się ten kozacki odcinek spodobał, to koniecznie zostawcie suba, lajka, komentarz i jeżeli chcecie kolejny taki kozacki odcinek, to piszcie w komentarzach tam na dole. No i trzymajcie się, do zobaczenia, do jutra. Elo!